I'm a juggalo, juggalo, I'm a juggalo, I'm a juggalo, juggalo, I'm a juggalo, I'm a juggalo, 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 I'm a juggalo, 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 I'm a juggalo, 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 juggalo.
Wesołe miasteczko, tarararara, rara, wesołe miasteczko, pa pa, pa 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 pa, wesołe miasteczko, tarararara, rara, wesołe miasteczko. Właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak.
Pa, pa, pa. Polej wódę, kręcą dupą, wszyscy uchachani. Wesołe miasteczko, zaczynamy, tak, zaczynamy. Patola nie zna granic, za kapustę ciągnie pałkę, chyba że nie dajesz rady, dzwoń po koleżankę. Siemano Ania, Ola, w chuju mam jak się tam wabisz. Tutaj jesteś po to, żeby chujem się zadławić. Ci to pasuje, widzę po twoim uśmieszku. Ściągaj portki, ja już dzwonię po moich koleżków. Na wejściu wpada liter, parę buchów, jest gitara. Patologia na wesoło, lecimy do rana. Nie jeden wali w kanał, tutaj szmata się wygina. Od tygodnia z mefedronem chodzi w randewu do kina. Patologia, za późno by to naprawić. Dzwoń po koleżanki, będziemy się bawić. Ty lubisz takich panów, co z tobą grubo polecą. Już na samą myśl mokro robi się pod kiecą, e?
Wesołe miasteczko, tarararara, rara, wesołe miasteczko, pa pa, pa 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 pa, wesołe miasteczko, tarararara, rara, wesołe miasteczko. Właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak.
Pato impreza wjeżdża na głośnik, nigdy dość mi, tak jak tobie nigdy dość, więc koleżanko mi go posi. Lodzisz, robisz to najlepiej, u mnie kurwa masz Oscara, wręczam ci go teraz w dziedzinie opierdalania. Melanż robi swoje, a ty polej, suka już na stole kręci dupskiem. Przedstawiamy miasteczko wesołe, to nie koniec, zaczynamy, Kubies lubi takie jazdy. Melanżowe gwiazdy zapraszamy na piżama party. Ciągle nie na żarty, z limbo bajeruje panny, dobrze wiesz dziewczynko, kto tu kurwa dziś rozdaje karty. Targa majty, ty to lubisz, na twarzy nie widzę wstydu. Zapraszamy na imprezę autostopowiczów. Nigdy dość mi ściągaj porty, takie sporty w trybie nocnym. Pozdrawiam przez nośnik wszystkie tu przy kości foczki. Ta. Wszystkie tu przy kości foczki, elo.
Wesołe miasteczko, tarararara, rara, wesołe miasteczko, pa pa, pa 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 pa, wesołe miasteczko, tarararara, rara, wesołe.